Dzień dobry, nazywam się Marta Bil i jestem kierownikiem robót torowych w firmie STRABAG. Znajdujemy się na stacji Drawski Młyn, gdzie w zasadzie zasadnicza część naszych prac została już zakończona. Na chwilę obecną stoimy na peronie, gdzie mamy już zamontowaną małą architekturę. Trwają jeszcze ostatnie prace związane z montażem przejścia przez tory. Generalnie na tej stacji przebudowaliśmy cały układ torowy, wybudowaliśmy nowe rozjazdy, wykonaliśmy stabilizację podtorza, warstwę ochronną grubości 20 cm. Przygotowujemy się do odbiorów na stacji Drawski Młyn, gdyż zasadnicza część naszych prac została już zakończona. Do wykonania pozostały nam tylko i wyłącznie rowy odwadniające i skarpy, jednak to będziemy już wykonywać w nieco bardziej pomyślnych warunkach atmosferycznych. W zasadzie zgłosiliśmy już gotowość do odbioru do zamawiającego, więc czekamy, aż zbierze się komisja. Kompletujemy odpowiednią dokumentację techniczną, żeby móc przeprowadzić to wszystko szybko i sprawnie.